Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Kraven Manor. Ostatnio zostaliśmy na strychu. A nie czuję się zbyt pewnie wchodząc do gry, ale mimo wszystko jestem ciekawa, co się dalej stanie. Okej. Dobra. Widzę, że na sam początek zostanę zaatakowana. Boże. Widzę, że spadł żyrandol. Coś się rozbiło. I w ogóle o co tu chodzi? Halo? Nie, nikogo? Ja wolę sobie biegać. Spadł globus. Ej, ale tam jest ten. <gasps> Makieta! Jak miło, ale jak ja mam się tam... Jak ja mam się dostać? Nie mogę dosięgnąć. Widzę stłuczone okno, w którym można wydostać się na zewnątrz. Mam iść na zewnątrz? No no, bo tędy się nie dostanę. Dobra. No, stój tam, gdzie stoisz! Jesteś. Boże! Jakim cudem on się znalazł za mną? Jakim... Kurde... Cudem? Jej, znaleźliśmy bibliotekę. Słuchajcie. Tylko dlaczego mam wrażenie, że będzie źle? Dobrze. Gdzie jest biblioteka teraz? Na górze? Ja nie wiem, zawsze, zawsze, zawsze będę się bać tego, co jest na tym, tego szkła. O! W tym zagłębieniu okutym w brązie mógłby zmieścić jakiś okrągły przedmiot. Okej. <clears throat> Okay.
Księgi wiedzy tajemnej traktujące o magii cienia, żywiołakach oraz alchemii. Uuu, ciekawie. Tu mnie raczej nie zaatakuje, prawda? Błagam. Tu mnie nie atakuj. Kategoryczna notatka Williama Cravena skier- skierowana do prawykonawcy. Temat: konstrukcje mają być zbudowane zgodnie ze specyfikacją. Ciekawe, co on tu robił. Tam nie idę. Co tu jest? Tu jest coś zabite deskami. Ugh, fuj! A tu dalej coś jest? Tu są jakieś drzwi, ale są zamknięte. O! Zdjęcie przedstawia szczegółowy model dworu z pomieszczeniami i umeblowaniem. Widać na nim pomarszczone dłonie starszego mężczyzny, który wprowadza zmiany w makiecie. Nie powiem, miłe miejsce na picie wina. I akurat patrzysz... Uuu. I akurat patrzysz, czy ktoś wchodzi do posiadłości, czy nie. Ekstra. Boże, zmęczyłeś się już? Jezus Maria. Czy ja mogę wziąć ze sobą ten globus? Byłoby mi le- y, łatwiej może trochę. Półki te wypełniają ścieżki A D... Coś tam, dwór Kraven Manor oraz inne osobliwe woluminy. Dlaczego mam wrażenie, że musimy iść tutaj? Bo my musimy iść tutaj. O Boże! Ten dźwięk będzie mnie prześladował. Okej. Nie. A? On tu gdzieś był. Nie no, nie chcę wyjść. Ty! Koleś! Weno się! Bitch, please! Będę chodzić do tyłu, przysięgam! Dlaczego mi się nie podoba to, jak on oddycha?
Gdzie on jest? Tu jest. I już był gotów do łapania mnie. Ty, ale ja chcę przejść obok. Noż ty! Jesteś za duży, żeby przejść obok. Kurde! Zła książka. Gdzie? Tam jesteś. No ej! Świeciłam na ciebie, co się patrzysz? Kurde. Ej, gdzie są książki? Już się zdążyłeś odwrócić? Uff. Hej, hej! Aaaa! Cześć! Chcecie zjeść? O! Wow. Ekstra. Boże, zabiłam go! Zabiłam go! Nie wierzę w to! Zabiłam go! Ej! Zaraz, czy to nie jest... Czy to nie jest to miejsce, gdzie zaczęliśmy grać? Gnij. Jeszcze się patrzysz. Jezus, on stara się ruszyć. Ja chcę stąd iść. Co będzie, jak on się ruszy? Mogę zamknąć? Ej! Gdzie ja to upuściłam? Raczej nie tu. Co to jest?
Uuu. Bye bye. Co to jest? O Boże! Ej, nie uciekaj! Dlaczego mam wrażenie, że, że, że nie jest dobrze? Znalazłem inną makietę białego pokoju ze szklanymi ścianami. To niesamowite, jak nagle pofrunęła w stronę stołu i przywarła do jego powierzchni. Uff, boję się tego, co prowadzi mnie do tego pomieszczenia, ale jestem zdesperowany i nie pozostało mi już nic innego. Jezu, mam ciarki. <clears throat> Muszę się jakoś dostać do tego białego pokoju. Mogę manewrować innymi pokojami na stole, by otworzyć drogę, ale elementy zdają się pasować do siebie tylko wtedy, gdy układam je w określonej kolejności. Mhm. Czyli musimy... Musimy się połą- połączyć to. Hm. A to tu zostaje? Nie, nie pasuje tu nigdzie. No dobra, to zostawimy. Ech. Gdzie ja mam teraz iść? Ej, burza ucichła, nie podoba mi się to. Gdzie ja mam teraz iść? O, już się zamknij! Nie wiem. Kurde, no. Ej, nie było tego tutaj. Kurde, chcę znaleźć ten... No dobra. No to przepraszam, jak my teraz mamy iść? Jak my tam mamy iść? Tutaj? Nie wierzę, że on się tak szybko męczy. <clears throat> Ale raczej tu się nic nie... A nie, chwila, tu są drzwi. Stara fotografia datowana na rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy, przedstawiająca okazały dwór w trakcie renowacji. Na odwrocie, na odwrocie fotografii widać słowa pisane łaciną. Ecce rituali spiritum, in domo in aeternum vivas, nusquam tibi relinquam, relinquam. Opłacało się tyle lat śpiewać w chórze. Okej. Zapisywanie. Dobra, nie będę na razie kończyć. Jak zginę, to skończę.
Tak, ruszasz się dalej? Dobrze, to się ruszaj dalej. Wydaje mi się, że musimy iść tu. Albo i nie. Ej, co się stało? Ej, co się stało? Nie mogę się ruszyć, nie mogę się ruszyć. Czy słyszę, że biegam? Już się zmęczył. Ej, wiecie co? Dobra. E, tutaj zakończę, nie wiem, co się stało, ale mam nadzieję, że się zapisało. <clears throat> Tak jak było zapisywanie pokazane. E, sorry, w porównaniu do tamtego to jest dość krótki odcinek, a, ale mam wrażenie, że już powoli zbliżamy się do końca, to może końcówkę zostawię na ostatni. Także bądźcie czujni. Pa, pa!